Siemaneczko, wyobraź sobie sytuację, że to Ty masz kontrolę nad tym, ile bocznych przycisków ma mysz. Może to być trzy, może to być pięć, może to być nawet dziesięć. Okej, brzmi to abstrakcyjnie, ale abstrakcją nie jest. I właśnie z taką propozycją wychodzi do nas Savio ze swoją nową myszką Valiant, która po tym odcinku trafi do jednego z Was. Także co, ja nie przedłużam i jeszcze tylko zaznaczę, że myszka będzie rozdawana dla subskrybentów, także warto w tym momencie zostawić suba, a ja Wam już opowiadam, co ten gryzoń ma do zaoferowania. Myszka Savio Valiant przychodzi do nas w prostym kartonowym pudełku, na którym znajdziemy nazwę modelu oraz grafikę przedstawiającą mysz. Tył opakowania to dokładna specyfikacja techniczna produktu oraz to, co jest tutaj najciekawsze, czyli informacja o wymiennych panelach, których możemy używać wedle naszego uznania. W środku w opakowaniu znajdziemy instrukcję obsługi, zestaw zapasowych ślizgaczy teflonowych, a także wymienne panele z kolejno pięcioma przyciskami bocznymi oraz ten, których przycisków ma aż dziesięć. Dla ciekawskich tutaj macie jeszcze pokazane panele, jak prezentują się od drugiej strony. Myszka komunikuje się z komputerem za pomocą stu osiemdziesięciocentymetrowego kabla i tutaj muszę zaznaczyć, kabel jest wyjątkowo sztywny i raczej nie chce współpracować za bardzo. No i sam gryzoń, który już na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie całkiem sporego, a jego wymiary wynoszą sto dwadzieścia dziewięć na siedemdziesiąt sześć na czterdzieści milimetrów. Mysz jest profilowana pod prawą rękę i poza miejscem pod kciuka mamy tutaj też specjalne miejsce, na którym spoczywać ma nasz mały palec. W dobie symetrycznych, małych myszek mnie osobiście było ciężko się przekonać do takiego chwytu i wielokrotnie miałem problemy, żeby złapać odpowiednio myszkę, jednakże zdaję sobie sprawę, że takie myszki także mają swoich fanów, zwłaszcza wśród ludzi z większymi dłońmi. Od góry widać dwa rodzaje plastiku, matowy z tendencją do łapania odcisków palcy oraz błyszczący, pod którym znajduje się pasek LEDowy. Podświetlone jest tutaj także logo producenta na korpusie oraz scroll. Podświetlenie scrolla to już standard, czyli zmiana koloru odbywa się wraz ze zmianą wartości D P I myszy, a możemy to kontrolować poprzez dwa przyciski ulokowane pod rolką. Wszystkie elementy są podświetlone równomiernie i w miarę jasno. Trybów świecenia mamy tutaj kilka i możemy nimi zarządzać oczywiście poprzez aplikację dostępną na stronie producenta. Jeżeli chodzi o przyciski, to mamy w myszy zastosowane przełączniki Huano Blue Shell o żywotności dwudziestu milionów kliknięć, a ich pracę możecie usłyszeć właśnie w tym momencie.
Równie ciekawie mysz prezentuje się od spodu, gdzie znajdziemy znany już motyw plastra miodu, cztery teflonowe ślizgacze, które są dodatkowo zabezpieczane folią, także musicie pamiętać o ich zdjęciu, jeżeli nie chcecie skończyć tak jak ja, czyli po prostu zdziwieni, że myszka niezbyt chce jeździć. Sensor zastosowany tutaj to PixArt P W M trzydzieści trzy dwadzieścia siedem, czyli solidny sensor optyczny, który pozwoli nam na ustawienie D P I z zakresu od dwustu do dwunastu tysięcy czterystu D P I, próbkowanie do tysiąca herców oraz maksymalną prędkość śledzenia wynoszącą dwieście dwadzieścia I P S. Pod sensorem mamy kolejną niespodziankę od producenta w postaci odkręcanej klapki, pod którą znajduje się miejsce na dodatkowe obciążenie myszki. Sam gryzoń jest zdecydowanie dedykowany dla osób lubujących się w ciężkich myszkach, ponieważ najmniejsza waga, którą możemy uzyskać, to aż dziewięćdziesiąt pięć gramów, a największa zwiększy tę wagę o kolejne trzynaście. Jak wspomniałem we wstępie, mamy tutaj do wyboru jeden z trzech montowanych magnetycznie paneli bocznych, w których mamy kolejno trzy, pięć albo dziesięć przycisków bocznych, do których możemy przypisać akcje wewnątrz aplikacji. Magnesy są na tyle mocne, że podczas użytkowania nic nie lata, nie wydaje dziwnych dźwięków oraz pewnie siedzi na miejscu, a sama wymiana na inny panel może odbyć się przy pomocy jednej ręki i jest naprawdę całkowicie bezproblemowa. Jak już jesteśmy przy aplikacji, to możemy w niej, poza przypisaniem przycisków oczywiście, zmienić ustawienia poszczególnych progów D P I oraz ich kolory, tak żebyśmy mogli zarządzać tym sobie bezpośrednio z myszki, zmienić ustawienia myszy, sterować podświetleniem oraz korzystać z wielu dedykowanych profili. I nie zabrakło tutaj oczywiście też makr, no ale znacie mnie, ja z makr w myszy nie korzystam. I jak wasze wrażenia? Ja przyznam się szczerze, mam mieszane odczucia, ponieważ rozmiar przede wszystkim nie jest dla mnie. Jestem fanem małych, lekkich myszek, dlatego taki kolos trochę nie leży mi w dłoni. Z drugiej strony, gdybym grał w jakieś R P G, na pewno ucieszyłbym się z możliwości zmapowania wielu przycisków na bocznym panelu. Cena około stu pięćdziesięciu złotych, co jest moim zdaniem całkiem uczciwą cenę za tak wykonaną myszkę. No i teraz coś, na co pewnie większość z Was czekała, czyli rozdanie. Jeżeli chodzi o termin, do kiedy można się zgłaszać, to będziecie mieli w przypiętym komentarzu pod spodem, pod filmem. Jeżeli chodzi o warunki, przede wszystkim musisz zostawić suba, lajka oraz komentarz, w którym napiszesz, dlaczego to akurat Ty miałbyś zgarnąć tę myszkę. Tyle, to jest tak proste. Dlatego słuchajcie, ja nie przedłużam, pozostaje mi życzyć Wam miłego dnia i co? Powodzenia w zgarnięciu myszki. Na razie.